Piętnaście.
Mhm.
Dziesięć.
Pokażę pięć, nie?
Tak.
Spoko.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedź. Prawy jeden zimne opony pal. I sto. Lewy sześć szczytem. I po osiemdziesiąt. Prawy siedem. Szczyt celuj do czterdzieści. Przed drugim szczytem hamuj, hamuj, prawy jeden pcha pal. pięćdziesiąt. Prawy dwa krótki pal. I po czterdzieści. Lewy cztery pal. Szczyt prawą. I po dwadzieścia. Cztery lewy podwójny pal. I sześćdziesiąt. Lewy sześć podwójny. pięćdziesiąt. Lewy siedem szczytem. Po osiemdziesiąt. Prawy pięć szczytem do prawy cztery pal. I sto. Lewy cztery krótki podwójny. Drugi minus bale. czterdzieści. Prawy dwa krótki bal. Do prawy dwa krótki bal. dwadzieścia. Lewy dwa krótki bal. Do lewy dwa krótki bal. I prawy jeden krótki bal. trzydzieści. Za drugim szczytem lewy jeden do góry, szanuj bal. trzydzieści. Lewy sześć przytnij może. Do prawy siedem szczytem. czterdzieści. Lewy sześć z hamowaniem do prawy jeden bal. Do lewy trzy bal. Do szczytu śmiało. czterdzieści. Lewy cztery bal przez drogę. I szczyt celuj środkiem pięćdziesiąt, za drugim szczytem lewy dwa bal, lewy dwa bal. I po pięćdziesiąt lewy trzy bal, lewy trzy bal. I szczyt środkiem sześćdziesiąt, lewy pięć przechodzi w prawy cztery bal, pięćdziesiąt, prawy cztery z hamowaniem z dużą uwagą do szykana od lewej. pięćdziesiąt, lewy cztery późny ustaw po kuli, pięćdziesiąt, prawy pięć przechodzi w trzy do szczytu z mocnym hamowaniem, lewy jeden hak bal.
czterdzieści, prawy jeden do góry, piano trzydzieści, szczytem śmiało i po sześćdziesiąt, prawy siedem szczytem i za drugim szczytem śmiało, sześćdziesiąt.
O kurwa.